Okej, sprawdzaliśmy przed chwilą z Adamem zawartość cukru w naszym dżemie, jednym i drugim. I się okazało, że w dżemie czereśniowym z Herbapolu jest, uwaga, czterdzieści pięć gramów węglowodanych, węglowodanów, w tym cukrów trzydzieści pięć, nie? W stu gramach produktu. Czyli na sto gram produktu jest siedem łyżeczek cukru. I no powiem, żeśmy się trochę zdziwili. Więc potem stwierdziliśmy, że zobaczymy, ile jest w powidłach węgierkowych i że tam chyba będzie lepiej. Ale się okazało, <laughs> gdzie to jest, że tak, że w stu gram produktu jest czterdzieści dziewięć gram cukru, czyli dziesięć łyżeczek cukru. A co ciekawe, <laughs> cały słoik ma prawie trzysta gram, więc <laughs> połowa tego, połowa tego słoika to jest cukier. <laughs> Okej, no ale okej, są to owoce, więc powiedzmy, że owoce mają fruktozę i tak dalej. Ciekawe, ile tam jest dodatkowo cukru. Ale potem Adam stwierdził, <laughs> że weźmiemy Nutellę, <laughs> którą widzicie tutaj na jego <laughs> naleśniku. I robiliśmy zakłady, <laughs> czy w Nutelli jest więcej cukru niż w powidłach albo w dżemie. <laughs> I, i wygląda na to, że jest więcej. pięćdziesiąt siedem gram węglowodanów na sto gram cukru, na sto gram <laughs> produktu. W tym cukry właściwie też pięćdziesiąt siedem, no. <clears throat> Więc tak. Taka sytuacja. Cukier z cukrem. Szoker.